Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny odcinek programu, a teraz konkretnie. A konkretnie porozmawiam dzisiaj z panem posłem Markiem Jakubiakiem. Witam serdecznie, panie Marku.
Dzień dobry, dzień dobry, witam. Na pewno będzie konkretnie.
Na pewno będzie konkretnie i od konkretu zaczynamy. I to takiego konkretu, no powiedziałbym, dość zdecydowanego. Sondaż, który pojawił się w Super Expressie. Instytut Badań Pollster zapytał Polaków, czy rząd Donalda Tuska wywiązuje się z obietnic. 62% ankietowanych twierdzi, że się nie wywiązuje. I przy okazji mamy taki krótki cytat z pana profesora Kazimierza Kika, który skomentował ten wynik. Rząd nie jest w ofensywie reformatorskiej, jest w ofensywie destrukcji, skłonności do sądzenia, skazywania, obwiniania. Wszystko przez to, że Polska jest w rękach partyjnych działaczy, a nie ekspertów. Panie Marku, no zapytam w takim razie konkretnie, czy jakby pana zapytano, czy rząd Donalda Tuska wywiązuje się z obietnic, to pan by odpowiedział tak, jak 62% Polaków, czy też nie, jak pokazało 27%.
Nie no, 62% ma rację, dlatego że Donald Tusk nie po to władzę przejął, żeby realizować to, co obiecał, tylko po to, żeby realizować plan, którego nie ujawniał w trakcie kampanii wyborczej, a więc przejmowania i ubezwłasnowolniania Polski od Unii Europejskiej. No to jest jasne i klarowne.
No to dopytamy teraz już o te zapowiedzi premiera Donalda Tuska, w zasadzie jego ludzi, minister Domański. No właśnie, może to jest ta jedna z obietnic, z której chcą się wywiązać. Minister finansów Andrzej Domański mówi o ozusowieniu umów zleceń i umów o dzieło. Sam tłumaczy, że to jest blisko 7 miliardów złotych, które trafi do budżetu.
No.
Mówi zresztą też w tym samym wywiadzie, że to oznaczałoby dla części Polaków po prostu niższe pensje. To jest po raz kolejny sięgnięcie do kieszeni Polaków po to, żeby ratować polski budżet?
Ale to nie ratuje się polskiego budżetu, tylko ratuje się układy rządu Donalda Tuska, przypomnę, najdroższego w historii Rzeczpospolitej. I mogę tylko tyle powiedzieć, że ta zwyżka przychodów z podatków, a zwiększenie deficytu to są dwa sprzeczne pojęcia, które każą mi myśleć, że mamy do czynienia z partaczami zwykłymi. I tutaj ten problem jest generalnie bardzo poważny.
Ta kwestia uzusowienia, ona nie jest niczym nowym. Z pana punktu widzenia jako polityka i biznesmena, to jest jakby, no, ciężko powiedzieć, czy jest to dobre rozwiązanie, no ale jednak no, trzeba sobie wyobrazić, że za chwilę zdecydowana część Polaków, którzy pracują na umowach właśnie zlecenie i o dzieło, no będzie zmuszona do tego, żeby odprowadzić zdecydowanie, znaczy nie oni, tylko ich pracodawcy odprowadzić dużo większe podatki i faktycznie odczują to po kieszeniach.
Myślę, że przejdzie to wszystko na B2B. No to myślę sobie tak, że Polacy znajdą rozwiązanie, bo nie ma takiego ograniczenia, które nie można by było ominąć. I sądzę, że naprawdę trzeba mieć nie po kolei gdzieś tam w tych głowach biznesowych, żeby myśleć, że jak człowieka bierze się do pomalowania jednej ściany, to trzeba za niego ZUS płacić. Czyli inaczej mówiąc, że co, że będzie jeszcze drożej niż jest w usługach? No po prostu myślę, że złych doradców mają kolejny raz.
A jak pan słyszy o tym, jak Lewica czy też no, inne ugrupowania popierające tego typu rozwiązanie mówi o umowach śmieciowych, to no, otwiera się panu przysłowiowy nóż w kieszeni?
To nie są żadne umowy śmieciowe, bo ja tylko przypomnę, że partie lewicowe, a na przykład Partia Razem, umowy zlecenia traktuje jak normalne umowy o pracę. To było wyciągane parę lat temu, że oni w klubie na przykład nie mają na umowę o pracę prawie nikogo. To było parę lat temu, mówię o partii Razem. Więc tutaj jest pewnego rodzaju hipokryzja, zwykła hipokryzja. Niczego w ten sposób się nie zrobi. Muszą być umowy o dzieło i muszą być umowy zlecenia. To są dwa różne typy umów, ponieważ ludzie chcą dorabiać sobie zwyczajnie. Ale jestem też, trzeba tu jasno sobie to powiedzieć, wrogiem sytuacji takiej, kiedy umowa zlecenie zastępuje umowę o pracę. Ja jestem zdania, że jeżeli pracownik już jest poważnym pracownikiem, to on musi być na umowie o pracę, a nie umowie o dzieło. Taki mam tu pogląd w tej sprawie.
Trochę odbiję piłeczkę. Ja akurat pracuję wśród dziennikarzy, którzy w większości pracują na umowie o dzieło. Prawda jest taka, że bardzo wielu pracodawców po prostu nie stać jest obecnie na zatrudnienie pracownika na umowie o pracę.
No tak, bo tu chodzi o produktywność. No tu chodzi o to, żeby ludzi mniej pracowało, a żeby więcej zarabiali, bo to w sumie do tego to się wszystko sprowadza. Natomiast czy to się odbije na rynku w taki paskudny sposób, to myślę sobie, że nie. O, coś to się już narobiło.
No, Warszawa, jak wiemy, <laughs> ostatnio sporo jest problemów z poruszaniem się, także panie Marku, współczuję trochę, że trzeba po tej Warszawie jeździć, szczególnie po ostatnich wydarzeniach pogodowych, ale jak już rozmawiamy o spełnianiu obietnic, no to z tymi obietnicami nie do końca idzie wszystkim Dobrze, bo po raz kolejny mamy spór w koalicji.
Tak. Dajcie spokój. <laughs>
Pani minister Nowacka odniosła się do pomysłu pana Kosiniaka-Kamysza odnośnie wychowania patriotycznego. No i mówi absolutne nie. Mówi, że taki pomysł nie jest do realizacji, że nie ma takiej potrzeby, aby wychowanie patriotyczne do polskiej szkoły wprowadzać. No po raz kolejny Lewica pokazuje, w którą stronę zamierza zmierzać, jeśli chodzi o edukację osób najmłodszych.
No i to jest ta przykrość wielka, dlatego że dla nich historia, naród, tradycje dla lewicy nigdy nie były ważne. Ważniejsze zawsze były te komunistyczne poglądy na świat. I tyle w tym temacie. To jest dla nas naprawdę niepokojące zjawisko, bowiem ono bezpośrednio będzie w nas uderzało w przyszłości, w nasze dzieci, w nasze tradycje i tak dalej, i tak dalej. No po prostu myślę, że PSL się na to nie zgodzi.
Strony, panie Marku, tak zapytam, no bo mówimy o wychowaniu patriotycznym. Czy to trochę nie jest tak, że to jest taki projekt, który został wrzucony przez PSL tylko po to, żeby zbudować sobie słupki poparcia? No bo tak naprawdę wychowanie patriotyczne możemy realizować na lekcjach języka polskiego, historii i tych, które już mamy w programie. To wystarczy chyba tylko chęć nauczycieli i ewentualne zmiany gdzieś tam w tej postawie programowej.
Myślę, że tutaj bardzo ważną rolą jest postawa rodziców, którzy muszą wymagać od szkoły trochę więcej, a wtedy okaże się, że ten misterny plan lewicy na przejmowanie dusz prawicy legnie w gruzach, bowiem rodzice są mądrzejsi. Naprawdę ja mam do czynienia z komitetami rodzicielskimi od no, ładnych paru lat. I powiem, że rodzice po prostu zaczynają się buntować i te rozgrywanie dziećmi, te sześciolatki, nie sześciolatki, czego uczyć, czego nie, to są nasze dzieci i my musimy po prostu zwyczajnie za nie odpowiedzialność wziąć. No i tutaj ja zachęcam, gorąco zachęcam rodziców do po prostu zwyczajnie wzięcia odpowiedzialności za swoje pociechy. No.
Lewica...
Naprawdę.
Mhm.
I powiem jeszcze, panie redaktorze, bo już sobie przystanąłem, powiem tak, że szkoła to jest lekceważony temat przez wszystkich. Natomiast nasze dzieci od jakiegoś czasu nie są edukowane w szkole. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Raz, że COVID, ale szkoła to już nie jest ta sama szkoła. Naprawdę w tej szkole dzieci nie muszą się uczyć. To jest po prostu jakaś paranoja. Lekcji do domu nie będą zadawać, nie będą uczyli, jak to Jak to powiedziała, w holistyczny sposób będą uczyli historii Rzeczypospolitej. W holistyczny to znaczy, że wszędzie i nigdzie. Więc pytam się, czy jedna pani od żółtych, czyli od tej całej 20-50, od tych czerwonych, czyli mówię o SLD, czy oni naprawdę coś im się z tymi głowami porobiło? Oni w tej chwili, panie redaktorze, nie wiem, czy państwo wiedzą, wprowadzają od tego roku polsko-niemiecki podręcznik historii. A krótko mówiąc, Niemcy go bardziej pisali niż Polacy, ponieważ tam nie ma Westerplatte, tam nie ma w ogóle bohaterów polskich, nie ma. Po prostu nasza wspólna historia. Dacie wiarę, co my jesteśmy jakimś Vaterlandem niemieckim? No, powiem, że to nie będzie takie łatwe, dlatego że tacy ludzie jak ja nie będą odpuszczali tego tematu i będziemy tutaj walczyć o nasze dzieci i o edukację tych dzieci. Nie da się w tej chwili katolicyzmu z nas usunąć, chrześcijaństwa, nie da się wyprowadzić katechezy ze szkół, ponieważ my mamy dzisiaj z czerwoną zarazą do czynienia. No, to gorzej już powiedzieć nie można. No.
No to jak już wspomniał pan o Niemczech, to jeszcze jedna kwestia. Przed kilkunastoma minutami na portalu Interia pojawił się artykuł o tym, że Donald Tusk zostanie w Niemczech nagrodzony, otrzyma nagrodę od Europejską Nagrodę Dziennikarzy przyznawaną przez M100 College i jak to podkreślono w komunikacie, premier Donald Tusk otrzyma tę nagrodę m.in. za, że jest rzadką postacią polityczną reprezentującą sukces procesu zjednoczenia i rozszerzenia Europy i dodatkowo, że udało mu się przywrócić w kraju praworządność i wartości demokratyczne. No, trzeba pogratulować chyba panu premierowi, że niemiecki ośrodek nagrodzi go za bycie wyjątkową postacią polityczną.
No i prawdę mówiąc, ja się wcale nie dziwię, ale proszę zobaczyć, z jaką hipokryzją niemiecką mamy do czynienia. Przecież w końcu premier Tusk włamywał się do pomieszczeń siłowo i bezprawnie przejmował telewizję. Budowali jakimiś uchwałami jakieś cyrki, to niezgodnie z prawem i konstytucją i prawem europejskim nawet powiedziałbym. A tutaj Niemcy go za to nagradzają. To znaczy, że co? Wykonałeś, Donald Tusk, jednak robotę. Wykonałeś. A mało tego, to nie wiem, czy pan wie, że pan minister spraw zagranicznych, bo Donaldowi Tuskowi to jeszcze przynajmniej nie mówią, jaką nagrodę dostał, ale minister spraw zagranicznych dostał 50 tysięcy euro, proszę pana, od jednej z fundacji za swoją postawę. I to są dopiero cyrki. Nie dość, że gość Nie dość, że gość dostał 800 tysięcy od Bóg raczy wiedzieć kogo za jakieś konsultacje, to teraz wziął jeszcze 50 tysięcy i pytam się, co to normalne, że minister spraw zagranicznych bierze sobie jakieś finansowe nagrody od Niemców i jest wszystko w porządku? No, moim zdaniem nie ma co przesadzać z tymi określeniami, że my przesadzamy, mówiąc, że ten rząd jest proniemiecki. On jest proniemiecki, czy to się komu podoba, czy nie.
To chociażby po fakcie tych nagród, o których wspominamy.
Na przykład.
Panie Marku, no to nie będziemy dłużej zatrzymywać, jak Państwo słyszeli, było krótko, ale konkretnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję jeszcze raz za rozmowę, ja również dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się nisko, Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.